Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2022. I co, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, kukurydzę tutaj też wysiekłem. Rozlejemy sobie gnojowicę i zrobimy sobie może jeszcze orkę, zobaczymy. Także co, siadamy do case'a, no bo chyba jest wymagana orka. Tak, wymaga zaorania, a czy wapna wymaga? Nie wymaga wapna, okej. Czy jedziemy <clears throat> po beczułkę. Z silosem sobie tu przejedziemy. Okej. Nie wiem, czy jest pełna, jest pełna. Także lecimy sobie tu przed dom. Rozlejemy sobie gnojowiczkę. <clears throat> Ja ostatnio sobie troszkę jajek sprzedałem, jeszcze trochę mam. Nie pamiętam, ile to rozlewa, więc wiedźmy se. Nawet to w miarę tak rozlewa, szeroko. Także jedno nawiezienie tu już będziemy mieli. <clears throat> To tym raz dwa pójdzie. Myślałem, że będzie gorzej, a to nawet... Oj, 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 co ja robię. Nawet tym w miarę idzie. Dobra. I cyk. A tam kawałeczka nie dolało, ale to już... No już palicho. O. Ile kuźwa mać. Zygzaki jakieś. <clears throat> Dojedziemy do końca? Oj, chyba nie dojedziemy. To tu szczybeczki pójdą. Z tego co widzę. Bo chyba nie dojedziemy, no nie dojedziemy. Chyba że tak na farcie. A i brakło. No i brakło, ale to się nic nie dzieje, bo tam mamy całą oborę gnojówki. <clears throat> Zaraz napełnimy.
Cyk. O. I leci gnojóweczka. Elegancko. Jedyny pożytek chyba z tych krów to gnojówka. Dobra. I lecimy. Nie wiem, czy to na dwa razy wezmę, a może wezmę nawet. <clears throat> Może nawet się uda wziąć. No wezmę. Dobra, spoko. Spoko Maroko. Tu no te takie mi zostały. Także zrobimy tak. I tak jest. No i teraz z powrotem. Gnojowa będzie rozlana na tym polu. Oj, ale ubywa tej gnojówy, powiem wam. To jeszcze chyba rozleję na łąkę. Znaczy tam pod łąkę, co mam sobie zrobić łąkę. I będzie lipa. Na drugie pole po kukurydzy chyba mi nie wystarczy. Dobra. Przycofamy. Oj, oj, oj. Ciach, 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 ciach. I dobra. Mamy to. <clears throat> Lecimy się znowu napełnić. Kuźwa. A tu nie wiem, ile jeszcze tam zostało, z połowa. A na takie małe pole tyle poszło. Już tu zobaczymy krowy, ile tu jeszcze zostało. A nie, no jeszcze jest 40 litrów. 40 tysięcy litrów. A, musimy silosem przejechać. Bo tu by my nie wykręcili tak łatwo. Dobra. I cyk, lecimy po rzepaczku. O, to tu z dwie beczki pójdą, mi się wydaje.
<clears throat> Tutaj z dwie beczułki pójdą. To jest pole porównywalne to, co mam przed domem chyba. Tak mi się wydaje. Wielkościowo. Ale nie jestem pewien. <clears throat> Zobaczymy, tam poszły dwie beczki. Tam to jest prostokątne, eleganckie do rozlewania, a to jest już z takimi wygibasami. O, dobra, tam kawałeczek jak nie będzie dolany, to tam od miedzy. I pyk. Nie no, mniejsze jest. Nie wejdą tu całe dwie beczki. Na upartego to by tą jedną rozlał. Dobra. Szkoda na takie zawijasy wylewać. No i pyk. Trzeba jechać się zatankować. I przyjechać jeszcze raz. Ile mamy? 8 minutek. A spoko. <clears throat> I cyk. <clears throat> A pojedziemy sobie tędy tu po ścierni. W niczym to nie przeszkadza. Dobra, i pyk, lecim. Lecim na Szczecin. Cyk, cyk, cyk. O, elegancko. Da się z tym puścić pracownika? Da się. A gdzie tu się w opcjach zmienia, żeby on mi nie kupywał? Nasiona, nawóz, gnojówki. Obora dla krów. Dobra. O kuźwa, ja tego nie wyłączyłem. Ja cię pieprzę. I puścimy sobie go tu na to drugie pole.
Niech se ta rozlewa. <clears throat> Ale pewnie nie zrobili tak, że jak zbiornik jest pusty? Nie wiem. Nie wiem, o co tu się od... Ja nie Pawliło. A dobra, mieliśmy tu klasika. Palimy bydlaczka. Oj. Nie z przyczepą. Przyczepę, panie, to pan zostaw. Tu trzeba puka, nie przyczepę. Tu to by trzeba było, ale jakie pole jeszcze dokupić. Zbiornik jest pusty. Dobra, od której strony zacząć oreczkę? A chyba tu sobie zaczniemy od strony domu. Czekajcie, ja mu to może napełnię i go puszczę jeszcze raz. Niech sobie tu rozlewa. I będziemy sobie orać. Prawie 10 minutek. <clears throat> Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 ram, pam, pam, pach, pach, pach. O Jezu. Dobra. Opuścimy już od drugiej strony, bo nie dojechał tam na koniec pola. Kuźwa, ale mnie plecy bolą dzisiaj, ja pierdzielę. Nie mogę wysiedzieć. Dobra. <clears throat> Jakoś chyba tak. Do lewa, do lewa. Dobra. Klasika mamy. Ciach.
Tworzenie pól jest wyłączone? Wyłączone, dobra. I lecimy z oreczką. Jak idzie? Dobrze idzie. Dobrze jest, to dobrze, jak to Jarek Ogarek mówi. <clears throat> Jak jest dobrze, to jest dobrze. A jakiegoś omijaczka tam robiłem. <clears throat> Jakiś tam omijaczek wyszedł dziwny. Oj, tu też. Dobra. Nawroteczka. I uro medali. Dawaj go tam w ziemię. <clears throat> W miarę duży pług to idzie. Już ma pusty zbiornik? Rany boskie. Ale powiem wam, że fajnie nam tak do końca dojechał. Ale dobra już. Na razie sobie tu troszkę pooramy. Tutaj się dojechać nie da, bo jest płot. <clears throat> Cyk. I cyk. I lecim. Pomaluśku, pomaluśku się zaoro, nie? Pieniążki potrzebne, a ich nie ma. <clears throat> Pobrałem sobie w ogóle moda na automatyczną sprzedaż mleka. Więc w przyszłym dniu się mleczko sprzeda. Więc jakieś pieniążki będą. Dobra.
Op i op. No, ubywa. Nie za szybko, ale ubywa. Pola. <clears throat> Oro dobrze, oro dobrze. O, czyli środkiem maski po drugim rządku od zoranego. Wychodzi na to, że jest dobrze, tak? Tak. No i elegancko. Dobra, cyk. Obracamy. Opuszczam. O, jakżem krzywo tu stanął se. Ale chyba nic się tam takiego znowu nie stało. I tak trzeba skrajniaka robić. I tak, i tak. Nie wiem, czy tu dora. A jak tam jakiegoś małego mijaczka zrobi, to ciul. A prawie tak wyrównam. Na razie dorzuca. A i tu chyba mijaka zrobi. Dobra, to zjadę mu tu i ciul. Dobra, cyk. No i można powiedzieć, że się wyprostowało pole. Dobra. I teraz znowu środek ciągnika po drugim rządku od zoranego. I wychodzi petardowo. Petardowo, wystrzałowo. Równiutko. Jak sami widzicie. No, kurde, picobello.
Fajnie, fajnie idzie. O, lekko go tak wyciąga z tej bruzdy. Ale idzie fajnie oreczka. O, dawno sobie nie orałem. W realu ostatnio orałem. Ale w sumie no nie orałem, pokładałem. <clears throat> Tak na odpierdol pokładałem. Bo i tak to za chwilę znowu będzie trzeba orać. Jest taka podorywka trochę głębsza, bo gnój dawałem na odpierdol. No i tak to trzeba, to będzie teraz przehakować i dopiero orka będzie szła głęboka. O, w sumie zanim wy ten odcinek zobaczycie, to już ją orałem 2 tygodnie temu albo 3. Dzisiaj mamy 4 września, a ten odcinek wyjdzie pod koniec tygodnia pewnie. No, jakoś tak. <clears throat> Jakoś tak to wyjdzie. Gdzie może w sobotę? Nie wiem, zobaczymy. Dobra, 20 minutek mamy. To ja tu nie będę przedłużał znowu, tak? O, już się pług ładnie powyczyszczał. Ja za tu pracownika puszczę. Myślę, że będzie umiał orać. Bo z tego co kojarzę, to z pługiem oni coś nie bardzo. Podejdziemy sobie jeszcze o pod tego. Napełnimy mu flachę. <clears throat> I niech jedzie. Żeby ta robota ubywała. Nie wiem, ile jeszcze tej gnojówki tu jest. Zwierzęta. I dwie beczki takie niepełne. Dwie niepełne beczki. A może wystarczy, no.
Nie jestem pewien, ale może wystarczy. Wjedźmy mu tu mniej więcej tak, jak on jechał. <clears throat> Dobra. No ale... A, no jak on tu przy końcu... Aha. Tyle zostawiasz? No to pewno. A, malutki nakładzik robi i jest elegancko. Czy tym obiejetami z powrotem jeszcze? Kurde, nie wiem, czy wystarczy. A ten? O, temu chyba orka wychodzi. Nie jestem pewien, ale myślę, że tak. Dobra, także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Kurwa. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli film się spodobał. Zostaw łapeczkę w górę. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Elo.